Dzień siedemnasty, wieczór. Ewangelia według świętego Łukasza dwadzieścia trzy, werset od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego trzeciego. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Rozważania. Dobry Jezu, Ty darowałeś skruszonemu łotrowi, bo uznał swoje grzechy, a cierpienie przyjął jako pokutę za nie. To On wydał sprawiedliwy wyrok, nie Piłat. On uznał Ciebie za króla i zaświadczył o Twojej niewinności. Jego wiara, skrucha, żal za grzech i ufność w Twoje miłosierdzie otwarły Twoje serce dla Niego. W ostatnich chwilach swego życia został usprawiedliwiony. Obiecałeś mu niebo, ogłosiłeś świętym. Jezu o sercu miłosiernym, uczyń serce moje według serca Twego. Maryjo, Tyś słyszała, jak Twój Syn przebacza. Wyproś mi łaskę żalu doskonałego. Nie chcę czekać do dnia mojej śmierci. Już dziś chcę łzami żalu obmywać i z miłością całować przebite stopy Jezusa. Rachunek sumienia. Módl się powoli tymi słowami.
Mój dobry i miłosierny Jezu, stoję przed Tobą. Wiem, że patrzysz teraz na mnie z miłością. Chcę dzisiaj Ci powiedzieć, wiem, że to nie gwoździe Cię przebiły, lecz mój grzech. Duchu Święty, dodaj mi męstwa w tym rachunku sumienia. Oświeć moją pamięć i moje serce. Aniele stróżu mój, wierny świadku mojego życia, pomóż. Amen. Teraz przypomnij sobie, jakie były Twoje poranne postanowienia, co się wydarzyło w tym dniu, jakie uczucia były w Twoim sercu. Oceń, z czego Maryja i Jezus byliby zadowoleni. Podziękuj za to. Dzięki Ci, Panie, za to, że przypomniałeś mi tyle momentów mojego życia, kiedy stałem się powodem cierpienia Twojego, moich braci i sióstr, że teraz mogę żałować i za to, że zabierasz mój lęk i wstyd przed przeszłością i obawy przed przyszłością. Teraz oceń, z czego Maryja i Jezus byliby niezadowoleni. Przeproś za grzechy i zaniedbania. Miłosierny Boże, wybacz mi zatwardziałość mojego serca, głupie usprawiedliwienia, popadanie w rozpacz, niedowierzanie Twojej dobroci i miłosierdziu. Przepraszam Cię. Żałuję. Proszę Cię, dobry Ojcze, pomóż mi jutro nie ulec pokusie pychy. Pomóż mi w walce z moją wadą. Chcę być podobny do Jezusa i Maryi. I teraz pomyśl, w czym chcesz być podobny do Jezusa i Maryi. Szczególnie proszę Cię o cnotę na przykład pokory, prawdomówności, wspaniałomyślności, miłosierdzia. Chcę poznać Twoją świętą wolę. Daj mi siłę ją wypełnić. Proszę o łaskę Ducha Świętego, łaskę wiary, nadziei i miłości na jutrzejszy dzień. Jezu, ufam Tobie. Królowo pokoju, módl się za nami. Święty Maksymilianie Mario Kolbe, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami.